Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam słuchaczki i słuchaczy pierwszego października. Rozpoczynamy nowy miesiąc. Imieniny obchodzą Danuta, Remigiusz oraz Ariel. Przysłowie, gdy październik mroźny, to nie będzie styczeń groźny. Jest dwieście siedemdziesiąty piąty dzień roku, do końca pozostało dziewięćdziesiąt jeden dni. Słońce wzejdzie o godzinie szóstej pięćdziesiąt sześć, a zajdzie o godzinie osiemnastej trzydzieści jeden. Dzień potrwa jedenaście godzin i trzydzieści siedem minut. Jest krótszy od najdłuższego o pięć godzin i dziewięć minut i jest dłuższy od najkrótszego o trzy godziny i pięćdziesiąt cztery minuty. Ważne, nietypowe święta to jesienne święto Matki Ziemi. U Słowian był to początek jesienno-zimowych robót. Był to również okres wyprawiania wesel, a młode dziewczęta modliły się o szczęśliwe zamążpójście. A inne nietypowe święta to Międzynarodowy Dzień Wegetarianizmu, Międzynarodowy Dzień Pracownika Ochrony Zdrowia, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych, Międzynarodowy Dzień Muzyki, Międzynarodowy Dzień Walki z Wirusowym Zapaleniem Wątroby, Międzynarodowy Dzień Kawy, Światowy Dzień Ptaków oraz Ogólnopolski Policyjny Dzień Odblasków. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku Franciszek, pleban w Wielichowie, oświadcza, że pozwał Mikołaja z Pniew, nauczyciela w Wielichowie, w jego procesie z Elżbietą ze Słupcy o dopełnienie zawartego z nią małżeństwa.
W tysiąc pięćset czterdziestym roku w Wilkowie Polskim z fundacji Piotra Ossowskiego wybudowano murowany kościół. Budynek postawiono w stylu późnogotyckim. Aby obniżyć koszty budowy, w pobliżu budowanej świątyni postawiono cegielnię, z której cegły przeznaczono na kościół. Kolejni właściciele wsi posiadali pewne przywileje z racji patronatu. Patron miał między innymi prawo głosu w obsadzie wakującej parafii oraz prawo pogrzebu w krypcie kościoła parafialnego. Patron miał obowiązek dbania o należyty stan świątyni oraz partycypowania w kosztach przeprowadzanych remontów. Kościół w Wilkowie Polskim jest murowany z twardej cegły gotyckiej, nietynkowany, jednonawowy. Rok tysiąc pięćset czterdziesty został wyryty na cegle znajdującej się w południowej części świątyni na zewnętrznej stronie kościoła. Długość budynku wynosi dwadzieścia sześć metrów, a szerokość dziewięć i pół metra. Przy ścianie północnej znajduje się zakrystia wraz ze skarbcem, a na stronie południowej kruchta. Mury świątyni są wsparte skarpami. Od strony północnej budynek jest bez okien. Jedno umieszczone jest od południowego wschodu, a trzy od strony południowej, zakończone od góry ostrymi łukami. Wejście główne do świątyni jest od strony zachodniej. Nad nim umieszczono murowany krzyż z cegieł w białej wnęce. Powyżej tego krzyża jest ozdobny fryz z ukośnie uszeregowanych cegieł, stanowiący oparcie dla szczytu. Wnętrze świątyni nakryte jest sklepieniem gwiaździstym, w zakrystii i kruchcie są stropy, a w skarbczyku sklepienie kolebkowe. Na bogato profilowanej belce tęczowej znajduje się krzyż z rzeźbą Chrystusa Ukrzyżowanego. Po bokach znajdują się figury gotyckie z około połowy szesnastego wieku, Matki Boskiej Bolesnej i Świętego Jana. W polach tarczowych znajduje się polichromia figuralna z około połowy szesnastego wieku, odsłonięta spod tynku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i częściowo rekonstruowana.
Na ścianie północnej od zachodu znajdują się następujące sceny. Adoracja Dzieciątka przez Najświętszą Marię Pannę i Świętego Józefa, Chrystus w Ogrójcu, ukrzyżowanie z klęczącą parą fundatorów, zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. Na ścianie południowej w drugim przęśle od zachodu jest scena ze Starego Testamentu. Nad chórem na ścianie zachodniej znajduje się prawdopodobnie scena zwiastowania. Posadzka w świątyni była wykonana z cegły. pierwszego października tysiąc sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Wielichowie pracowało kilku krawców. Jednym z nich był Wojciech Gałkowski. W tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku tymczasową posadę nauczyciela w szkole katolickiej obejmuje Antoni Prokop ze Skrzetusza koło Wałcza. Prokop zaczął pracę z inicjatywy księdza proboszcza Michała Klajwerta, którego był siostrzeńcem. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku Franciszek Burmistrzak rozpoczął pracę w szkole katolickiej w Wielichowie jako drugi nauczyciel. Burmistrzak pochodził z pobliskiego Wilkowa Polskiego. pierwszego października tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Franciszek Brasse został przeniesiony do szkoły w Jaskółkach. Brasse pracę w wielichowskiej szkole rozpoczął piętnastego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Był trzecim nauczycielem. Brassemu zostały również powierzone obowiązki organisty. Wcześniej pracował jako nauczyciel w Bierzynie. pierwszego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku proboszczem parafii w Wielichowie został ksiądz Walenty Gimzicki. Walenty Gimzicki urodził się dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku w Czempiniu. Święcenia kapłańskie otrzymał dwudziestego pierwszego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku w Gnieźnie. Zmarł dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Wielichowie i został pochowany trzydziestego pierwszego sierpnia na cmentarzu parafialnym w Wielichowie. Pracował w następujących parafiach. Poznańska Fara, był również zatrudniony w gnieźnieńskim seminarium, a ostatnią jego parafią była parafia w Wielichowie.
W latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy był administratorem w parafii Dakowy Mokre, równocześnie pełniąc obowiązki proboszcza w Wielichowie. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku Franciszek Poloch, trzeci nauczyciel w szkole katolickiej w Wielichowie, został przeniesiony do Sączkowa. Franciszek Poloch z Bukowca koło Wschowy pracę w wielichowskiej szkole rozpoczął trzeciego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. pierwszego października tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku Teodor Conrad z Niechłodu objął posadę trzeciego nauczyciela w szkole katolickiej w Wielichowie. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku do planu nauki szkolnej jako przedmiot obowiązkowy włączono lekcję prac ręcznych. W szkole katolickiej w Wielichowie zajęcia prowadziła córka Antoniego Gryglewicza, Antonina. Antonina urodziła się dziesiątego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, a zmarła dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Wyszła za mąż za Marcina Kaletkę, również nauczyciela w wielichowskiej szkole. Antonina zajęcia prac ręcznych prowadziła kilka lat. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku przy szkole katolickiej w Wielichowie utworzono czwartą klasę. Naukę prowadził Tadeusz Jackowski, który przybył do Wielichowa z Gorzewka. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku Antoni Gryglewicz po ukończeniu sześćdziesięciu siedmiu lat przeszedł na emeryturę. W wielichowskiej szkole przepracował czterdzieści pięć lat. Antoni Gryglewicz pochodził z Wielichowa i był absolwentem miejscowej szkoły podstawowej. Pracował w szkole w Górsku. Później ukończył seminarium nauczycielskie w Poznaniu. osiemnastego października tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku rozpoczął pracę w wielichowskiej szkole na stanowisku drugiego nauczyciela. siedemnastego lipca tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku objął stanowisko pierwszego nauczyciela w szkole katolickiej w Wielichowie. Od osiemnastego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku zajmował się szkoleniem przyszłych nauczycieli. Szkolenie trwało na kursach preparandy nauczycielskiej.
Preparandy nauczycielskie były organizowane przy szkołach elementarnych. Były to dwuletnie kursy przygotowujące do nauczania w szkołach jednoklasowych. Aż do przejścia na emeryturę Antoni Gryglewicz wychował osiemnastu przyszłych nauczycieli, którzy w przyszłości rozpoczęli pracę w oświacie. Z tysiąc dziewięćset szóstego roku jest notatka w prasie lokalnej, iż pierwszego października o godzinie dziewiątej posiadłość Juliusza Sibilskiego zostanie sprzedana w formie subhasty. Posiadłość wynosiła pięć murk. Subhasta była to publiczna sprzedaż przymusowa majątku nieruchomego i obdłużonego. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku Jan Karol Pietsch po pięćdziesięciu latach pracy jako nauczyciel przeszedł na emeryturę. Rozpoczął pracę w wielichowskiej szkole pierwszego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Jan Karol Pietsch urodził się w Reńsku. Wcześniej pracował jako nauczyciel w Żodyniu. Był wielkim miłośnikiem przyrody, znawcą i zbieraczem okolicznej fauny. Jego następcą został nauczyciel o nazwisku Heinrich. Jan Karol Gottlieb Pietsch, nauczyciel w Wielichowskiej Szkole Ewangelickiej. pierwszego października tysiąc dziewięćset dwunastego roku przy parafii w Wielichowie został utworzony fundusz na budowę domu katolickiego. Docelowym przeznaczeniem pieniędzy zebranych przez komitet miała być rozbudowa kościoła farnego w Wielichowie. pierwszego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku rozwiązano w Wielichowie szkołę ewangelicką. Ostatnim nauczycielem w szkole był Jan Heinrich, który rozpoczął tutaj pracę pierwszego października tysiąc dziewięćset jedenastego roku. pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku ksiądz Stanisław Cichy objął jako proboszcz parafię w Wilkowie Polskim. Stanisław Cichy urodził się w Szamotułach dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku jako syn Krzysztofa i Antoniny z domu Pesz. Po kilku latach wraz z rodzicami zamieszkał w Poznaniu. Uczęszczał do gimnazjum imienia Fryderyka Wilhelma w Poznaniu. Już wtedy przejawiał swą działalność patriotyczną, zapisując się do Koła Oświaty Ludowej Sowa. Później aktywnie udzielał się w czasie Powstania Wielkopolskiego. Po przerwie wojennej kontynuował opóźnioną naukę w gimnazjum imienia Karola Marcinkowskiego.
Tuż po zdaniu matury w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wstąpił do seminarium duchownego, które ukończył, przyjmując święcenia kapłańskie pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Od pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku pełnił funkcję wikariusza w swoim rodzinnym mieście w Szamotułach. Cztery lata później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, został rektorem podominikańskiego kościoła Świętego Krzyża w Kościanie, a od grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku został kapelanem przy Wojewódzkim Zakładzie Psychiatrycznym w Kościanie. W tym czasie ksiądz Cichy pełnił funkcję rejonowego wizytatora nauki religii dla szkół podstawowych w powiecie kościańskim. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku zdał egzamin proboszczowski i został proboszczem w Wilkowie Polskim. Przejawiał wielką troskę o Kościół, sprawy duchowe, duszpasterskie i kościelne. Zakupił do kościoła parafialnego nowe organy, nowe dzwony, sprawił też nowe tabernakulum, zmienił drewniane ramy okienne na metalowe. W dziedzinie duszpasterstwa prowadził bardzo ożywioną działalność bractw i stowarzyszeń istniejących w parafii wilkowskiej. W Wilkowie Polskim zastała go wojna. Chcąc uniknąć aresztowania, jakiś czas ukrywał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Potem wrócił i duszpasterzował aż do chwili aresztowania, które nastąpiło piętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W tym dniu wraz z siedemnastoma księżmi został wezwany przez gestapo, aby stawić się w Kościanie. Około godziny szesnastej tego samego dnia został wywieziony wraz z innymi księżmi do klasztoru w Lubiniu. Niebawem miał nastąpić wyjazd do generalnej guberni, ale na razie nie wolno było księżom opuszczać klasztoru. Warunki w klasztorze były dość dobre. Mieszkańcy okolicznych wiosek dostarczali żywność. W Wilkowie Polskim organizowaniem tej żywności zajmował się rolnik Napierała. Dnia dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w Wigilię Bożego Ciała, ksiądz Cichy wraz z, ze współbraćmi kapłanami został wywieziony do Fortu siódmego w Poznaniu. Dwa dni później został przewieziony do obozu koncentracyjnego Dachau i nadano mu numer jedenaście trzydzieści dziewięć czterdzieści dziewięć. Podczas pobytu w obozie koncentracyjnym w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku ciężko zachorował na tyfus.
W przezwyciężeniu kryzysu zdrowotnego pomogły mu paczki, jakie od grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku mogła przysyłać mu matka. Po wyzwoleniu obozu dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został duszpasterzem Ośrodka Polskiego w Schardorf. Jakiś czas przebywał na urlopie zdrowotnym, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku powrócił do Polski i zgodnie z dekretem z dnia trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku objął na nowo parafię w Wilkowie Polskim. Przeżycia obozowe na pewno miały wpływ na dalsze lata życia księdza Cichego, jednak nie zaniedbał swoich obowiązków. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku został mianowany dziekanem dekanatu śmigielskiego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku został zwolniony z obowiązków dziekańskich i mianowany honorowym radcą duchownym. Dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku ksiądz Cichy został przeniesiony w stan spoczynku. Przez ostatnie dziesięć lat życia ze względu na stan zdrowia otrzymał pozwolenie na odprawianie mszy świętej w domu i na odmawianie różańca zamiast brewiarza. Zmarł trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na probostwie w Wilkowie Polskim. Pochowany został w uroczystość Matki Bożej Gromnicznej dnia drugiego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Uroczystościom pogrzebowym przewodniczył ksiądz biskup Zdzisław Fortuniak. pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ksiądz Józef Grzesiek został wikariuszem w parafii wielichowskiej. Józef Grzesiek urodził się piętnastego maja tysiąc dziewięćset ósmego roku w Gorzycach Wielkich. Święcenia kapłańskie otrzymał siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Zmarł szesnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i został pochowany na cmentarzu parafialnym w Bukownicy. Pracował między innymi w Murzynowie Kościelnym, był proboszczem w Wirach i administratorem parafii Murzynowo-Kościelne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, pierwszego października w Wielichowie odbyło się najprawdopodobniej ostatnie zebranie polskiej organizacji, było to Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Żeńskiej. Władze niemieckie już we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wydały zarządzenie zabraniające działalności polskim organizacjom.
Kolejne mianowanie proboszczowskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku ksiądz Bolesław Filipowski został proboszczem parafii pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny w Wielichowie. Funkcję tę pełnił do trzydziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Z dniem pierwszym lipca tego roku przeszedł na emeryturę i zamieszkał na wikariacie w Wielichowie. Bolesław Filipowski urodził się dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Rudnikach. Święcenia kapłańskie otrzymał dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Parafie, w których pracował, to Oborzyska Stare, Oborniki Wielkopolskie, Zbąszyń i Głuszyna. Był również duszpasterzem w parafii Szamocin. Bolesław Filipowski szkołę powszechną ukończył w Opalenicy. Potem uczęszczał do Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu. Maturę zdał w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w gimnazjum w Międzyrzeczu. Zaraz po maturze podjął studia teologiczne w Arcybiskupim Seminarium Duchownym w Poznaniu i Gnieźnie, które ukończył święceniami kapłańskimi. Pracę duszpasterską jako wikariusz rozpoczął w Oborzyskach Starych. Później pracował w Obornikach, a od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku był na wikariacie w Zbąszyniu. Po wybuchu Powstania Wielkopolskiego żołnierze niemieccy uniemożliwiają księdzu Filipowskiemu odprawianie mszy. Chciano również aresztować księdza i uwięzić, tak jak uczyniono to na przykład z proboszczem zbąszyńskim, ale aby uniknąć represji, ksiądz proboszcz, ksiądz Bolesław Filipowski opuścił Zbąszyń i udał się do Chrośnicy. Przyłączył się do oddziałów powstańczych i został ich kapelanem. Realizował wszelkie działania duszpasterskie przynależne kapelanowi. Po powstaniu został kapelanem wojskowym w Wielkopolskim sto pięćdziesiątym dziewiątym Pułku Piechoty i z tymi oddziałami wyruszył w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na wojnę polsko-bolszewicką. Z powodu ciężkiej choroby został zwolniony z wojska, ale nie wrócił już do Zbąszynia, poskierowany został jako wikariusz najpierw na krótko do Śremu, później do Głuszyny koło Poznania, a aż do wybuchu wojny był proboszczem parafii w Szamocinie.
Po wkroczeniu wojsk niemieckich został dwunastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aresztowany i uwięziony najpierw w Jeziorkach, a potem w Pile. Po trzech miesiącach został zwolniony i wywieziony do Włoszczowej w Generalnej Guberni. Stąd przeniósł się najpierw do Białki, a potem do Brzegów w powiecie nowotarskim, gdzie przebywał do zakończenia wojny. Na krótko wrócił do swojej parafii w Szamocinie, skąd w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku został powołany na proboszcza parafii w Wielichowie. W wyniku ciężkiej choroby serca z dniem pierwszym lipca przeszedł na emeryturę. Zmarł dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i został pochowany na cmentarzu parafialnym w Wielichowie przy figurze Serca Pana Jezusa. Grób księdza proboszcza Bolesława Filipowskiego znajduje się na cmentarzu wielichowskim do dnia dzisiejszego. pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Paweł Dudziński z Wilkowa Polskiego wstąpił do zakonu Franciszkanów. Nowicjat odbył w Osiecznej, a postulat we Wschowie. pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Stefan Cegłowski objął funkcję kościelnego w parafii wielichowskiej. Funkcję tę pełnił aż do śmierci, czyli do drugiego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Informacją o panu Stefanie Cegłowskim kończę chyba najdłuższą kartkę z kalendarza. Dziękuję Państwu za cierpliwość, za wysłuchanie, za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam i zapraszam na kolejną kartkę z kalendarza. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia i do usłyszenia.